Wiecie, co do, do jakich kuriozalnych historii dochodzi w takich izbach? Oto staje przed tak zwanym sądem lekarz, który wyleczył człowieka, ale złamał pierdolone żydowskie, W H O-wskie procedury, big farmowskie. Złamał je, żeby uratować człowieka. W związku z czym musi stanąć przed sądem i być za to skazany. Dożyliśmy takich czasów, że tylko ludzie prawi, ludzie, którzy są normalni, buntują się przeciwko temu, bo cała hołota, tak zwane lemingi, wzruszają ramionami, bo ich to nie tyczy. Nie ma problemu, albo nas wyzywają od ciemnogrodzian, więc ja życzę tym wszystkim synom kurw i córkom kurw, żeby się to ścierwo poszcze- poszczepiło i żeby przestało nas sobą wreszcie kurwa męczyć. Żygam nimi już, nie mogę na nich patrzeć. To są wrogowie życia. Wrogowie, tak jak jeszcze kiedyś miałem sobie krztynę empatii do nich, bo to też ludzie. Tak pierdolę ich, olewam ich ciepłym moczem, wapnem te kurwy przysypać i zakopać po ich śmierci. Tylko niech nas nie ciągną w otchłań za sobą. A prawi lekarze, którzy są lekarzami, nie proceduralistami, zasługują na naszą aktywną obronę.